Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu kart opiekuńczych na najbliższy tydzień. Aby nie przedłużać, zapraszam. Oczywiście najpierw przetasujemy karty. Zobaczymy, jakie przesłania na najbliższy tydzień będą niosły. Mhm. Pierwsza karta to karta cele. Druga karta to karta działanie. I trzecia karta to karta osiągnięcia. <clears throat> Cele. Cele wiążą się z pewnymi planami, pewnymi naszymi przemyśleniami, pewnymi sprawami, które trzeba wykonać, które trzeba zrealizować, z decyzjami, które trzeba podjąć. Bywają trudne, niemniej jednak no, w takim codziennym naszym życiu są no, nieuniknione. Co podpowiada nam karta, jak działać, jak reagować? Wyznacz sobie cel, zapisz go i, i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Dokładnie tak. Czasami właśnie ten pierwszy krok, który bywa najtrudniejszy, niesie za sobą kolejne, które umacniają nas pomimo trudów życia codziennego. Powoli, w własnym tempie dochodzimy do założonego celu. Druga karta, karta działanie. No, to jest karta, która sugeruje nam właśnie jakieś działanie, coś, co nas popycha do, do przodu, do pewnych interakcji, do akcji, które mają no, wyznaczyć nam jakieś ścieżki reagowania do rozwoju.
Co podpowiada karta? Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od, po, o, zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Jak pięknie się uzupełnia z pierwszą kartą. Tak, ten pierwszy krok. Myślę, że w tym tygodniu w ogóle mm, energia rusza do przodu. E, będziemy po nowiu, więc księżyc będzie przybywający, będzie nas e, kreował i, i budował do pewnych poczynań, do, do działań. E, również wzrost energii będzie nam jak najbardziej przychylny i korzystny. I ostatnia karta. Osiągnięcia. To takie nasze małe i duże sukcesy. Coś, co sprawia nam przyjemność, radość, coś, z czego jesteśmy dumni, coś, czym fajnie jest się pochwalić i docenić samego siebie. Pamiętajmy o tym. Cóż podpowiada nam karta? Goń za swymi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Marzenia bardzo często zaprowadzają nas do e, przepięknych e, przestrzeni, tak zwany ogród marzeń, w którym e, zasiane ziarno e, kiełkuje, procentuje wspaniałymi dla nas rzeczami. Hmm. Bardzo fajne, bardzo dobre przesłanie na najbliższy tydzień. Zaproponuję Wam jeszcze energię minerałów, kamieni. Karty wcześniej potasowałem. Zobaczymy, jaka energia, jakiego kamienia będzie nam w tym miesiącu sprzyjać. Jest to bursztyn. Bursztyn jest minerałem, który jest bardzo korzystny we wszelkich przypadłościach, w leczeniu na przykład górnych dróg oddechowych, we wszelkich nieżytach, w problemach chociażby z kaszlem takim nawracającym, w leczeniu astmy, alergii. Jest, jego wpływ jest bardzo korzystny na przykład na naszą skórę, na błonę śluzową. Już nasze babcie, prababcie dawały dzieciom do ssania kawałek bursztynu, oczywiście takiego większego, żeby był bezpieczny. W momencie, kiedy dzieci ząbkowały, Przynosił ulgę, tak? Masowanie dziąseł bursztynem przynosi ulgę dzieciom. Ale bursztyn jest również minerałem, który ma bardzo dobry, korzystny wpływ w leczeniu, w łagodzeniu objawów takiego przygnębienia, frustracji, depresji, gorszych naszych stanów takich psychicznych. Jest głównie dedykowany, jakby wspomaga osoby spod znaku bliźniąt, lwów, panny i wodnika. Odpowiedzialny jest i wspomaga za dobrą energetykę czakry podstawy i splotu słonecznego. Także myślę, że jako minerał jest naprawdę godny uwagi i myślę, że jego energia w tym tygodniu będzie nam sprzyjać, będzie bardzo korzystna. Także jeżeli macie własne bursztyny, to bardzo polecam. Bursztyn bardzo łatwo oczyszcza się pod wodą, ewentualnie w soli. Nosimy go blisko ciała, możemy sobie zrobić z niego naszyjnik, wisior lub po prostu w kieszeni. Także myślę, że energia będzie bursztynu w tym tygodniu będzie nam bardzo, bardzo korzystna. Zaproponuję jeszcze energię i ochronę run. Jest to runa. Jest to runa odpowiedzialna za męską energię, bardzo silna, do energetyzująca nas bardzo wysoką wibracją, bardzo mocną energią męską. Jest jak najbardziej um, wspomagająca w takich działaniach naszych, gdzie potrzebujemy pewnej dozy odwagi, męstwa, wręcz bohaterstwa, siły. Wspomaga y, właśnie działania takie związane na przykład ze sportem, czyli biegnąc rano w porannym joggingu jak najbardziej możemy ją mieć przy sobie. Podbija naszą ambicję, umiejętność podejmowania dobrych decyzji. Czasami niesie też, znaczy skłania do szybkich reakcji, do szybkiego działania, które mogą, te działania mogą na przykład nieść ze sobą szybką zmianę naszej rzeczywistości, czyli na przykład jeżeli planujemy jakąś zmianę, na przykład w pracy, chcemy starać się o wyższe stanowisko, nie wiem, jakąś podwyżkę lub na przykład zmienić pracę. Jak najbardziej energia tej runy będzie nam bardzo, bardzo sprzyjać. Zaproponuję jeszcze na koniec energię żywiołów.
Jest to żywioł i ziemi. Warto czasami jakby stanąć stabilnie na, na ziemi, uziemić się, zapuścić tak zwane korzenie. Matka Ziemia zawsze przyjmie nas z naszymi problemami, uziemi, zneutralizuje wszelkie nasze no, czy złe myśli, czy, czy, czy jakieś problemy, czy negatywne emocje. I, i myślę, że bardzo dobrze nas oczyści i doenergetyzuje. Także myślę, że właśnie energia żywiołu ziemi będzie bardzo, bardzo korzystna. Kolory, które możemy, którymi możemy się wspomagać, jest to kolor brązowy lub zielony. Cóż, myślę, że to na ten czas tyle. Życzę Wam, aby ten najbliższy tydzień był dla Was dobry, spokojny. Jesteśmy za chwilę po nowiu, więc księżyc przybywający. Wszystkim nam już tęskni się za wiosną. Myślę, że powolutku, powolutku ona nadejdzie. Energia księżyca będzie nam pomocną, będzie wzrastać, więc wszelkie działania, wszelkie nasze takie nowości, które chcemy wprowadzić w tym tygodniu, będą, myślę, że z tymi energiami nam sprzyjać, będą nam korzystne, czego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. I cóż, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, wszystkie rozmowy. Bardzo proszę o dalsze lajkowanie i subskrybowanie mojego kanału. Za wszystkie dotychczasowe subskrypcje bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam również do kontaktu ze mną w drodze mailowej. Wszystkie dane będą umieszczone, są umieszczone pod filmem. No i cóż, pięknie Wam dziękuję. Dobrego tygodnia życzę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego.